Pani Alino, proszę mi powiedzieć, Pani jest osobą aktywną na co dzień.
Tak.
Pomimo tego, że rusza się Pani od lat, aktywność fizyczna nie jest Pani obca, udało się zgromadzić parę kilogramów nadwagi.
No niestety. I te kilka kilogramów mi bardzo przeszkadzało i nie mogłam ich w żaden sposób zrzucić.
Pomimo ćwiczeń.
Pomimo ćwiczeń i to trzy razy w tygodniu.
Gdzie był problem? Czego brakowało?
No na pewno w diecie.
Problem był do momentu, kiedy zaczęła Pani stosować mobilną dietę. Co się wtedy zmieniło? Jaki problem został rozwiązany, że udało się schudnąć?
No przede wszystkim jak zaczęłam stosować dietę, to właśnie te kilogramy momentalnie zaczęły spadać. I co dziwne, jadłam pięć razy na dzień, na okrągło. <laughs> Wyglądałoby, że jem, a waga spadała.
Czyli żeby chudnąć, trzeba jednak jeść.
Tak wygląda.
A proszę mi powiedzieć, ile udało się Pani schudnąć i w jakim czasie?
Dietę rozpoczęłam od lutego. Mamy teraz czerwiec, czyli luty, marzec, kwiecień, maj. Piąty miesiąc. siedem kilo.
To jest piąty miesiąc, siedem kilo, czyli takie tempo stonowane.
Tak.
A proszę mi powiedzieć, czy jest to jakaś dieta bardzo drastyczna, czy wręcz przeciwnie?
Nie, nie, ja właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, cały czas jem. I to jest po prostu dla mnie, mam wrażenie, że, że nic innego, tylko jem. Bo wcześniej jadłam dwa razy dziennie, a w tej chwili pięć razy i nie zdążam czasami, no bo już trzy godziny minęły, już trzeba jeść, już jeść, już jeść.
Mhm. Mhm.
I no tego jest dużo. I, i nie mam, nie mam poczucia takiego, że jestem głodna, że tak jak wcześniej przychodziłam do pracy, to cały czas o jedzeniu myślałam. No ale nie, bo się odchudzam, więc nie. Bo rano jadłam przed pracą i dopiero wieczorem jak wróciłam po, po ćwiczeniach, ciężkich ćwiczeniach.
Mhm. Mhm.
No i właśnie teraz jem, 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 na okrągło jem.
Teraz jest odwrotnie, tak? Czy,
No, naprawdę. Rano wstaję, jem, potem za trzy godziny, Boże, już trzeba jeść. Przyjdę do pracy, znowu trzeba jeść. I no, jest tego dużo. I te posiłki są, ja mam akurat dietę tysiąc pięćset kalorii, więc one są duże. Duże. Czasami nie zjadam, bo za dużo jest dla mnie.
czy zdarza się, że podczas intensywnych treningów, czy po treningach czuje się Pani prze-, przemęczona, osłabiona? Bo ponieważ Pani teraz chudnie, więc często się zdarza, że pacjenci, którzy chudną...
Nie, właśnie nie. Wcześniej jak jadłam dwa razy na dzień, to te wysi- ten wysiłek na, na siłowni to był no bardzo duży. Hmm, przychodziłam do domu, ledwo ręką ruszałam i nogą i tylko o niczym innym nie myślałam, tylko żeby się najeść.
Mhm.
I tak też robiłam wszystko, co tam pod ręką, to do jedzenia było super.
No i to taki kołowrotek, bo tu ćwiczyłam, a tu na wieczór się najadałam. I, no i jedyny ratunek był w diecie, żeby to jakoś y, y, poustawiać i y, żeby w ciągu dnia jeść, bo ja mam pracę taką, y, że w ciągu dnia nie mam szans przygotowywania sobie posiłków.
Ustawiać. Mhm.
Y, a najszybszy posiłek to polecić jakiegoś hot doga kupić, ale to nie to.
Mhm.
Kanapek nie, więc y, jak mam tą dietę przygotowaną, to jest ciepły posiłek. To jest super.
Świetnie. Właśnie wspomniała Pani o swojej profesji. A Pani profesja też czasami ma dużo wspólnego z ruchem. Prowadzi Pani biuro turysty, biuro podróży.
Podróży.
Czyli spełnia, pomaga Pani spełniać ludziom marzenia, odpocząć, zobaczyć inne strony świata. Hmm, proszę mi powiedzieć, nazwa Lazy Days, co ona oznacza?
No jak sama nazwa wskazuje, leniwe dni. <laughs>
No tak yy, podchwytliwie pytam o to, dlatego że mówiliśmy przed chwilą o ruchu. E, proszę mi powiedzieć, jakich klientów ma Pani częściej? Takich, którzy właśnie chcą leniuchować, którzy chcą nic nie robić w ramach urlopu?
Różni, różni przychodzą. Dużo jest chętnych, którzy chcą leżeć i nic nie robić, bo mają bardzo e, ciężką pracę i chcą się wyciszyć, wypocząć, ale jest grupa klientów, którzy chętnie chcieliby aktywnie spędzić wypoczynek, czyli podróżować, odpoczywać, ćwiczyć, a są takie właśnie czasy, na przykład rodzinne, czy nawet we dwoje, że można na takich czasach mieć wszystko.
Mhm.
Czyli i ćwiczenia, i podróżowanie, i zwiedzanie, i wypoczywanie.
Czyli w Lazy Days, czy z Lazy Days wakacje nie muszą być wcale takie lazy.
Nie, nie muszą. <laughs>
A proszę mi powiedzieć, jako osoba aktywna, woli Pani sprzedawać takie aktywne wakacje, czy takie całkiem dla le- leniuchów?
No to tak jak mówię, to zależy od y, trybu życia. Jeżeli ktoś bardzo y, intensywnie, y, intensywny prowadzi tryb życia, no to wiadomo, że musi gdzieś naładować te akumulatory i trochę wypocząć, trochę poleniuchować.
Mhm. Mhm.
Ale znam właśnie takich ludzi, którzy jak tak ciężko pracują, to ciężko im się znowuż przestawić, żeby tylko leżeć. Więc y, tak dobieram y, ten urlop, te wakacje dla nich, żeby mogli też coś zwiedzić, jakiś właśnie przez, poprzez zwiedzanie mieć ruch, i też wypoczywać.
Czyli przede wszystkim chodzi o takie kompleksowe podejście do klienta, tak? Nie tylko miejsce, nie tylko czas, nie tylko środek transportu, ale przede wszystkim jakaś taka pomoc w regeneracji.
Tak, tak.
To jest coś takiego bardzo szerokiego i chyba niespotykanego.
Mm. No, staram się dogodzić klientom, żeby no nie tylko pojechali gdzieś, żeby tylko się wyrwać, ale żeby to wszystko jakoś połączyć, czyli właśnie tak jak mówiłam, zwiedzanie, wypoczywanie, ruch, bo na przykład na takich czasach gęsto często są takie różne animacje, ćwiczenia, aerobiki.
Pani Alino, mówiliśmy o diecie, mówiliśmy o ruchu, mówiliśmy też o wypoczynku. E, najczęściej dieta kojarzy się z czymś ciężkim, z, z wyrzeczeniami, z czymś, co musimy jakoś przetrwać. Wielu pacjentów boi się rozpocząć dietę, zmienić swój styl życia. Co by mogła Pani powiedzieć takim osobom?
Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że y, tą dietę, którą stosuję, to no, ja nie muszę się niczego wyrzekać, bo w tej diecie ja mam wszystko i tak jak lubię ciastka, słodycze, to naprawdę nie mam takiej potrzeby, nie mam takich ciągotek, żeby to chcieć jeść, nawet w międzyczasie. Bo tak jak wcześniej wspominałam, nie mam czasu, bo co trzy godziny się je, więc ta dieta, no po prostu wszystko mam w tej diecie. Yy, czy owoce, to słodkie mam, czy, czy kasze, zastępują mi ziemniaki, które uwielbiam.
Mhm.
No w tej diecie akurat bardzo mało jest tych ziemniaków, ale nie jest to tak zwana dieta drastyczna, że yy, yy, je się, nie wiem, jakieś suchary czy, czy coś, tak jak się, tak jak ja myślałam z początku, że jak ja to będę wszystko ogarniać, ja, ja lubię dużo jeść, lubię różne rzeczy jeść i właśnie w tej diecie mam różne rzeczy, których dużo nie jadłam.
Mhm.
Warzyw tak nie jadłam, jak tutaj jest, owoców tak nie jadłam, tam jakieś jabłko jak zjadłam raz na tydzień, to było wszystko, a tu mam codziennie. I yy, tak jak mówiłam, mnie się dieta zawsze kojarzyła z czymś drastycznym, a tutaj yy, czegoś takiego nie ma. To jest normalne jedzenie. Normalne jedzenie.
E, czyli na diecie można chudnąć, można być najedzonym, próbować różnych nowych potraw.
Dużo jedzenia, bo nawet bym powiedziała. <laughs>
Okazuje się, że pełnia szczęścia, pomimo diety.
Mhm. Naprawdę. Mhm.
E, dobrze, Pani Alino, wynik, e, jeszcze raz proszę nam przypomnieć, ile kilogramów?
Siedem.
siedem kilogramów.
Chciałabym to utrzymać.
Tak, siedem kilogramów. E, chciałem pogratulować wyniku przede wszystkim. Proszę nam jeszcze przypomnieć, e, biuro podróży Lazy Days e, mieści się.
Na Narutowicza dwadzieścia jeden, Centrum Lublina.
I zapraszam wszystkich, którzy chcą aktywnie spędzać wypoczynek i stosować przy okazji dietę. A jeszcze co jest ważne, co chciałam jeszcze podkreślić przy tej diecie, że jest bardzo wygodna.
Mhm.
Nie spędzam w kuchni tyle czasu, co spędzałam, jeśli chodzi o mnie. No wiadomo, dla rodziny trzeba przygotowywać, ale ja sobie biorę całą torbę, którą mam przygotowaną dzień wcześniej. I mam wszystko. Mam śniadanie, mam drugie śniadanie, mam obiad, podwieczorek, kolację. Wygoda, totalna wygoda. Nie muszę się o nic martwić, zakupów nie muszę robić, nic. To jest dla osób, którzy pracują, które pracują, to jest rewelacja. Bardzo wygodne. Także polecam, jeżeli ktoś nie ma czasu i chciałby schudnąć i ćwiczenia mu nic nie pomagają, to jedyny, jeszcze jedyny ratunek, który można spróbować. Może akurat. No mnie pomogło.
To, to jest dieta.
Ja jestem bardzo zadowolona. Naprawdę.
Cieszę się bardzo. Dziękuję Pani za, za wywiad, za rozmowę.
Również dziękuję.
Gratuluję wyniku.
Dziękuję.